Dzień dobry, panie Radosławie. Choinka żywa czy sztuczna?
Żywa, żywa choinka, żywe święta. Sztuczna choinka, sztuczne święta.
Otóż to, zgadzam się.
Nie ma, nie ma takiego czegoś jak sztuczne święta. Przyjeżdża familii, rodzinka, trzeba żywe, normalne święta jak sprzed lat zrobić. My gdzie lecimy?
Po choinkę.
Lecimy po choinkę, słuchajcie. Miesiąc przed świętami wykupione wszystkie choinki wokół, wokół naszego miejsca zamieszkania. Przyjechaliśmy aż gdzie? Na Iceland. Do Morrisona. Ja korzystam z nawigacji, bo jesteśmy tu po raz pierwszy, a wielokrotnie przejeżdżaliśmy. I powiem wam szczerze, że idąc ulicami, chodnikami, przejścia dla pieszych, cuda niewidy, wszędzie w oknach, na parterach są już choinki od miesiąca. Już jest problem, w Azie jest wykupione, wszelkie sklepy.
Już koło domu w każdym prawie sklepie już choinek nie ma.
Tak, więc przyjechaliśmy tutaj zobaczyć.
A sztuczne nas nie interesuje.
Nie, nie, absolutnie, że nie, więc idziemy teraz do Morrisona. Najprawdopodobniej są, ja mam nadzieję, że będą.
Gorzej jak nie, więc to ruszamy do Glasgow.
Gorzej jak nie, no to niestety lecimy do Glasgow, do centrum, więc idziemy zobaczyć, jakie są ceny.
Właśnie, ciekawe jakie ceny. Ja słyszałam...
Zobaczcie, jaka jest w ogóle pogoda. Jest osiemnastego grudnia, a jest taka mgła, że widoczność jest bardzo słaba.
Mgła?
Kurwa, ja stanąłem na samym środku ulicy.
Kochanie, ty zejdź z ulicy. <laughs>
O, jest jazda, jest jazda. O, skręć łagodnie w prawo. Tutaj yy, pan X mi mówi, gdzie mam chodzić.
Zbliżamy się.
Widzicie? To jest zorganizowany człowiek.
Ale jestem ciekawa, czy będą te choinki. Nigdzie nie ma. Ale zobacz, jaka mgła, rzeczywiście.
No i tu nam zostało trzy minutki. Trzy minutki do tego.
Do celu.
Do celu. Pogoda, słuchajcie, jest chłodno, jest zimno.
Uj, zimno.
Mgła z, połączona z mrzawką, widoczność słaba, jest zimno, no.
<laughs> No jest zimno. No dobra, to wracamy zaraz, nie?
Nie no, powinien być śnieg. Ja bym wolał śnieg niż z tą zgniłą pogodę.
No wiadomo, ja tak samo.
Mam tego deszczu naprawdę już po dziurki w nosie, ponieważ ja lubię słońce, jak jest pogoda i... Albo zimno, to musi być mróz, śnieg, jak na zimę przystało, a nie takie kalakampry, kurwa.
Co, zbliżamy się, Minio, i co?
Zbliżamy się, orkiestra y, gra. Chyba będzie grać. A choinek nie widać.
Na razie nie gra. <laughs> Nie, no musi być. Masz jakieś drobne? Czy to...
Mam drobne.
Ale to nie, chyba nie. Ale ładnie.
Brawo!
Brawo, słuchajcie, pięknie zagrane, choinki są w tle. Idziemy zobaczyć, w jakiej cenie.
Są choinki?
Zbierają na szlachetny cel. My dzielimy się tym, co, co, co szlachetne, bo jest u nas taka, takie powiedzonko. Grosz dany w potrzebie zwróci się do ciebie. Pa, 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 pa. Proszę bardzo, choinki od wyboru do koloru.
Są! Ciekawe jakie ceny.
Codziennie niskie ceny.
<laughs>
Nie, no to jest choinka, to sztuczna jakaś.
To prawdziwa chyba. Prawdziwa.
Prawdziwe choinki, słuchajcie.
Właśnie, teraz wybór.
Ta będzie najlepsza.
A kurczę, nie wiem.
Albo ta.
Ciężki wybór.
O, tutaj są, jest stanowisko. Tu jest stanowisko, od razu pakują many, many.
I... Minio, nie.
Idź z tamtej strony, ja się zapakuję. A!
<laughs> Zaraz nas wyproszą.
Zaraz nas zaproszę, tu są choinki.
O, właśnie przy okazji może stojak też kupimy.
Jeżeli tutaj jest stojak, to na pewno też kupimy i, i zobaczymy, no wybierzemy, zapłacimy i wtedy.
Jest tutaj. Cena. Teraz trzydzieści funtów, czterdzieści.
A są, słuchajcie, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt. E, ja myślę, że ta za czterdzieści od sześciu do siedmiu będzie, będzie dobra.
Będzie dobra.
E, będzie problem ze stojakiem, słuchajcie.
Może będzie tu na miejscu.
E, było tak, że nawet widzieliśmy choinki po dziesięć funtów, a stojaki najtańsze po trzydzieści pięć.
Trzeba było brać, ale nie, bo w sumie miesiąc przed to bez sens, nie?
Dokładnie, ja się wbijam.
Dobra.
Takiego krzaka i idziemy. <laughs>
Żywy las, żywy las, ale pachnie naprawdę y, elegancko. Alinka, wybieramy i za chwileczkę wracamy.
I wracamy. I co, Minio, wybrałeś?
Wybraliśmy razem tutaj z ekspedientem, który nam...
I... Could I have this one, please?
Yes, of course.
Thank you so much.
Thank you very much.
Uh, you have pencil and fork? No zaraz poprosimy też również stojak, żeby to ładnie było obsadzone.
I tak. A tu będzie pan pakował, to ja o.
To będzie zapakowane.
Pomóż, Minio. A patrz. Perfekt. I do pociągu. <laughs> Ale śliczna. Żywa choinka, kochani, to jest to. Ten klimacik, wszystko. O, Radek chyba jeszcze pyta się o stojak, szczerze wam powiem. Nawet nie wiem, jak jest po angielsku stojak. O, coś takiego. O.
How much cost?
Twenty.
twenty, it's stable.
Twenty pound. A, okej.
All right.
Yeah, it's good. Good stand. Takes water as well.
Jakaś to będzie stojak.
It's water.
O, no możesz wlać.
Yeah, you put put water into it.
Możesz wlać water.
Ah, this inside is
Water.
Yeah, yeah.
perfect.
It's very easy to use instructions.
O.
So
Oh, all right.
Widzisz? Ale fajnie. Będzie choinka żywa, będzie stojak.
Everything. Słuchajcie, obsługa bardzo miła.
To... Hello.
Hello, how are you?
Good, how are you?
It's okay, thank you.
<laughs>
I'm paid money.
Wszyscy uśmiechnięci, weseli wcześniej.
forty and twenty.
Yes.
No dobra, kochani, wracamy zaraz. Mamy. Teraz na pociąg i do domku. Lekko nie jest, jak widzicie.
Minio, jak sobie radzisz? Ciężka?
Elegancko.
Pomóc ci?
Nie, absolutnie nie.
Dasz radę?
No i tak się zachciało, ale jak żywe święta, to żywe święta. Zejdź z ulicy.
Bidulek mój. <laughs> Ciekawe, ile ona ma wzrostu. Jak myślisz? Ile?
Na pewno większa od nas.
Wyższa, no.
Na metr, metr siedemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt podejrzewam.
Ale fajna. Żywa choinka jednak, kochani, to jest to.
Ja...
Jeszcze pójdziemy niedaleko naszego domu pozrywać parę takich gałązek, bo mam plan zrobić takie fajne świeczniki. Ale fajnie.
Wszystko będzie w swoim czasie.
Dzisiaj sobota, we wtorek już przyjeżdżają goście.
Sobota, dzień kota.
Chcesz odpoczynek troszkę, Minio?
Nie, nie, absolutnie. Ja tylko czekam, kiedy się pożegnasz z naszymi kochanymi widzami.
A ja chcę pokazać, jak sobie radzisz świetnie.
A ja sobie dobrze radzę, słuchajcie, póki co yy, bardzo gorąco zapraszamy na,
<laughs> Na live'a?
na live'a, którego poprowadzi Alinka, a ja, a ja w międzyczasie może się dołączę, bo mam trochę obowiązków, więc pozdrawiam i trzymajcie się.
Dzisiaj. Hej!